Witajcie moi drodzy, przychodzę dzisiaj do Was z, no myślę, dosyć króciutką recenzją książki Lisy See pod tytułem Chińskie lalki. Jest to moje kolejne zetknięcie z tą autorką, autorką, którą do tej pory naprawdę wielbiłam, ubóstwiałam ze względu na mistrzostwo słowa. Do tej pory czytałam jej książki Marzenie Joy, Kwiat śniegu i sekretny wachlarz, Dziewczęta z Szanghaju i Miłość Peonii. Każda z tych książek była po prostu przecudowna, chociaż Dziewczęta z Szanghaju były już troszeczkę, troszeczkę gorsze niż ich poprzedniczki, aczkolwiek nie były najgorsze. Tym razem Chińskie lalki zaczęłam z dosyć dużą obawą, ponieważ pomyślałam sobie, że no, ta dobra passa nie może trwać długo. Niestety miałam rację, mimo że książka tak naprawdę jest w porządku, jest fajna, wprowadza wątki, o których nie wiedziałam, więc mogę również dużo rzeczy się z niej dowiedzieć. Jest dosyć ciekawa, postacie są zrobione poprawnie, wszystko jest w porządku. Nie wywołała u mnie ona takich emocji jak inne książki tej autorki. I to myślę, że głównie z tego powodu było dla mnie po prostu rozczarowaniem, dlatego że nastawiłam się na kolejny fenomen w wykonaniu Lisy See. Niestety, no niestety się to nie udało. Książka na pewno jest warta przeczytania bardziej niż te wszystkie gnioty, które obecnie wydaje się na rynku, na rynku książki, ale mimo wszystko nie jest to taka rewelacja jak poprzednie książki Lisy See. Jest to książka, która opowiada o losach trzech dziewczyn, które poznają się w całkowicie przypadkowy sposób. Ruby, Grace i Helen. Żadna z nich nie ma tak naprawdę imienia azjatyckiego, na pewno nie chińskiego. Każda brzmi dosyć obco. Wszystkie poznają się ze sobą w Stanach Zjednoczonych w okresie, kiedy już są, ich rodziny są już dawno po wyemigrowaniu do Nowego Świata. Są to czasy kilka lat przed wojną i śledzimy losy tych dziewczyn tak naprawdę od momentu poznania się aż do czasów, kiedy już jest dawno, dawno po wojnie. To, w jaki sposób funkcjonował tamtejszy świat, w jaki sposób traktował przede wszystkim po ataku na Pearl Harbor Azjatów, rzeczywiście w szczególności Japończyków, ale mimo wszystko tak naprawdę wszystkich ludzi, którzy wyglądali nieco inaczej. Nie mamy tutaj niczego na temat rasizmu skierowanego w stronę rasy czarnej, ale rzeczywiście rasa żółta jest tutaj bardzo mocno represjonowana, dyskryminowana. Także czytamy tutaj również o obozach, do których w Stanach Zjednoczonych byli wysyłani Japończycy po ataku na Pearl Harbor. Także jest to naprawdę książka, która obejmuje kilka bardzo, bardzo ważnych lat w historii ludzkości.
I właśnie ta historia ludzkości jest opowiedziana bardziej w tle, w tle tego, co, co przydarza się tej trójce dziewcząt. Książka jest pod tym względem ciekawa i wyjątkowa, że przede wszystkim pokazuje um, stosunki międzyludzkie, więzi między ludźmi, to w jaki sposób, jak bardzo tak naprawdę więzi, które łączą nas z innymi, są niepewne. To, że tak naprawdę jeżeli możemy liczyć na siebie, to, to jest wspaniała rzecz, bo nigdy nie mamy pewności, czy będziemy mogli liczyć na ludzi wokół nas, na to, czy ktokolwiek nam pomoże poza nami samymi i tak naprawdę kto jest wobec nas szczery, a kto tylko udaje. I to jest rzecz, która, która jest zawsze uniwersalna, niezależnie od tego, jakie mamy czasy. Ja staram się um, żyć w przekonaniu, że um, czasy się może zmieniają, ale ludzie są zawsze tacy sami i um, już mam nadzieję, staram się nie popadać w marazm pod tytułem, że to czasy zdefiniowały brak wierności, brak umiejętności budowania więzi międzyludzkich w społeczeństwie. Wydaje mi się, że to zawsze było, że w jakiś sposób zawsze towarzyszyło to nam, więc staram się właśnie widzieć to w taki sposób. Mimo wszystko książka jest dosyć wstrząsająca właśnie ze względu na to, jak obala te mity budowania więzi na całe życie. Bardziej tutaj mówi o zależnościach, o takim um, troszeczkę patologicznym przywiązaniu do innych ludzi. I to jest coś, co jest naprawdę wartościowe w tej książce, coś, dzięki czemu tę książkę naprawdę warto przeczytać. W związku z tym polecam Wam. Polecam Wam do przeczytania. Nie spodziewajcie się takiej rewelacji, jak ja spodziewałam się w przypadku tej książki, porównując ją na początku do, do Kwiatu Peonii, czy też Kwiatu Śniegu i Sekretnego Wachlarza. Nie jest to taka rewelacja, ale mimo wszystko na pewno książka jest warta przeczytania. Porusza tutaj ważne zagadnienia społeczne, ważne takie zagadnienia, jeżeli chodzi również o rodzinę, także na pewno warto, warto się z tą książką zapoznać. Nie jest to pozycja obowiązkowa na pewno, ale mimo wszystko, może nie brzmi to zachęcająco, ale tragedii nie ma. Także kolejna książka Lisa See, Lisy See, jeżeli ktoś jest fanką Lisy See albo fanem, to być może niekoniecznie polecam, bo nie jest to książka typowa, ale mimo wszystko na pewno warta tego, żeby ją znać. Głównie ze względu na aspekt tutaj kulturowy, aspekt historyczny i, i kwestie tutaj takich naprawdę, naprawdę aktualnych, aktualnych problemów, z którymi musimy się zmagać każdego dnia. Także myślę, że to tyle, słuchajcie. Nakręciłam tę recenzję, ponieważ chciałam po prostu, żeby recenzja tej książki się pojawiła, mimo iż dużo na jej temat do powiedzenia nie mam.
I myślę, że to tyle z mojej strony w dniu dzisiejszym. Piszcie do mnie, komentujcie, dajcie znać, jakie macie odczucia, jeżeli o tę książkę chodzi, czy ją czytaliście i jak ją odebraliście. A ja na dzisiaj kończę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia.